Otworzył się tak jak ja na nową relację.
No nie, to żart jakiś jest.
A kto wie, może to właśnie dla nas świeci ta sama gwiazdka na niebie. Na początek proponuję kawę, spacer, ewentualnie kolację przy blasku księżyca. Nie martw się, też jestem nieśmiała, tak samo jak ty.
O, się roztopiło, gorąco.
Myślę, że to przeznaczenie. Daria.
Zupkę dostał chińską też.
Daria.
No.
O, to już Wojtek nie musi robić dziecka. Od razu z dzieckiem.
Nie, to chyba to zgrywa. Ale słodycze całkiem sensowne. Tylko gorąco się czekolada roztopiła w bagażniku. O, do Wojtka fajnie w barabanie.
Aha, od razu dziecko masz. Tylko nie wiadomo, czy synka, czy
O, i kosmetyka dostał.
synka, czy córeczkę.
I energetyka dostał.
A synka! Oj, oj, oj! Wybrałeś dobrą.
<laughs> Prezerwatywy dostał.
<laughs>
Wybrałeś dobrą, Darię.
A to ten człowiek?
Przejeżdżało jakieś czarne Audi, a wiesz, ja czekałem, aż Krzysiek furtkę otworzy, nie? I był chłopak i dziewczyna.
Nie czarna, ale granatowa.
Ja widziałem czarne, ale Krzysiek granatowe.
Nie. Może to w oczach, a ja widziałem granat. Tam dalej stała. I podeszli zdjęcie robili.
Oni tak przyjechali i wrócili.
Policja była jak straż miejska dzisiaj.
Już Straż Miejska była?
Tak, nawet.
A co Straż Miejska od was chciała?
A teraz patrz, prezent.
No. No to czekaj, to nagramy film o tym, Krzysiek.
Nie, bez filmu.
No chcę podziękować.
Komu? A, to czekaj, czekaj.
Bez filmu. 200 zł dawaj od razu.
Czekaj. Czekaj, Krzysiek.
Nie czekaj 200 zł.
Poczekaj!
Po kolei, wszystkie filmy po kolei. Najpierw nagramy podziękowania z Wojtkiem.
Właśnie.
Już tu na stole dobrze, to dary leżą. Wojtka od pasa w górę będzie widać, to jest dobrze. Lecimy.
No ogółem bardzo dziękuję Rafale. Ogółem. O, <laughs> cholera jasna.
To widzą, ja przyjechałem, przyjechali, podjechali do mnie widzowie w Audi.
O, to widzicie, jak ja wyglądam.
No. Tak. <laughs>
Wspaniale ogółem.
I powiedzieli, że mają torbę dla Wojtka i list. Tu takie różne słodycze,
To ja brać nie będę. Bo to dla Wojtka.
zupki chińskie, czekolada.
Bo on będzie...
O, ja lubię.
Dzisiaj bardzo gorąco jest w Białymstoku się czekolada, ale czekolady i batoniki i bombonierę nawet.
Ja brać nie będę.
O.
Bo ja...
I energetyka, i kosmetyka Wojtek dostał.
Kurde, jakie to...
Całkiem fajne rzeczy, nowe ze sklepu. O, tu bambonierę z galaretką w czekoladzie
Ja brać nie będę na łódkę.
O kurde, cholera jasna.
wiśniową. O, i tutaj taki dostał prezent, paczkę prezerwatyw, bo tu list miłosny.
Ja brać nie będę. No prezerwatyw otrzymał list na Darię robić dziecka.
<laughs> To Wojtka jest.
Dalej.
A dobra, już przestań już ty.
Bo ma synka już zrobionego jednego, ta drugiego chce, to Daria przysłała prezent na siurka i walią.
No. No ale co? Oj, Krzychu, to co tobie to, kurczę?
I walią.
Przepraszam bardzo, dzisiaj jest niedziela, ludzie są kulturalni.
I o, kulturalni, to jeżdżają i mnie zdjęcia robią.
No. A dobra!
Tak.
Nie, nie robili tobie zdjęcia.
Robili.
Nie, nie, nie widziałem.
Kandony?
No, prezerwatywy. <laughs> A, czyli jak prezerwatywy, to jak dziecko robić?
Kandony. Właśnie.
No, to właśnie, żeby nie robić dzieci.
Bez prezerwatywy się robi dziecko.
No to właśnie, a widzisz, a w prezencie prezerwatywy są. To Krzysiek, ty w błąd wprowadzasz tu.
A może tam dziurawe?
Dziurawe prezerwatywy?
A mogło być?
Nie no, wyglądają na nierozpakowane
<laughs>
A taśmą zaklejone nie widać.
fabrycznie.
Przezroczystą.
Co ty myślisz, że tak na kawał by ktoś zrobił?
A co myślisz?
A ja mogę przetestować.
<laughs> Się okaże.
<laughs>
To dać kobyły będziesz testować.
Z kobyłą dziecka nie będzie miał, Krzychu, co to powiadasz?
To będzie ja!
<laughs> Tak? Jak człowiek z kobyłą, to GH się rodzi?
Tak.
Co ty?
Tak.
No nie, no w życiu.
Kurde,
Energetyk dobra rzecz.
to ja będę testował.
Dawaj.
No. Akurat.
Dawaj.
Dobra, to drugi film nagrywamy, dobra.